Hurrah, hurrah, we'll join the Jubilee, and that's going some for the Yankees, by gum.
'Cause I'm a fire starter.
Siemanko, kochani, z tej strony Swarmplay, a to kolejny odcinek z gry BioShock Infinite. No i dzisiaj lecimy dalej, Elizabeth.
Huh.
Prawda? Lecimy, lecimy. Znowu mi się w jednym miejscu nie zapisało, musiałem przechodzić 15 minut.
You're a modern woman. It's 1912.
It's gonna be 2012 before I'm interested in one like you.
Przejmiemy ich? A! Tylko we dwójkę byli. Czekajcie, jakie ja mam tutaj ustawienia graficzne? Rozgrywka. Poziom trudności średni, grafika. No tak jak było. Już niedługo nowy komputer. Będzie wszystko w lepszej jakości. Mówię to przy każdym odcinku.
Look.
Zauważyłem już to.
Chen Lin, cell number 9.
Chen Lina musimy znaleźć.
Can you open this, Elizabeth?
Let me have a look.
Elizabeth.
I used to work for folks like Fink.
Really?
And I was with the Pinkertons. They call us in when the workers got restless.
To do what?
Demonstrate the folly of men striking, throwing down tools.
You hurt people.
I'll tell you this. Sometimes there's precious need for folks like Fitzroy.
Ładujemy tam.
Why?
Because of folks like me.
Moim zdaniem to ten korbacz to na razie najlepsza broń w grze.
It's done.
Bo ją uzyskujemy od tego patrioty. Kurde. Dobra. Kurde, oni tak wyskoczyli, przestraszyłem się trochę. Podnosimy salę. Przeszukamy skrzynkę.
Need money?
Moneta. Jakieś pistolety do podnoszenia. A ja mam korbacza, to...
Oh, what's that smell?
Ain't no privies down here.
Śmierdzi.
They treat them like animals.
A masz. Jest kolejny tu. Mało was było. Zawsze po dwóch. Co otworzyć wytrychem? Mamy 5 wytrychów?
You want to take a look at this?
No problem.
O, to coś ciekawego będzie. Jeżeli 5 wytrychów mieliśmy użyć, 5 wytrychów,
There you go. What could people have done to deserve to be locked up in a place like this?
na pewno coś wartościowego.
Fink don't need much of a reason.
No, ale u niego nic, ale tutaj prezencik.
Przyspieszenie ruchu przy czymś tam.
No. No, he doesn't.
Dobra, otwieramy teraz te główne drzwi.
Elizabeth, a little help?
Sure thing. This is it, isn't it?
Elizabeth tutaj się włamuje do
Number 9.
Got it.
wszystkiego, wszystko hakuje.
DeWitt, you're a lion. But you can't blame me for looking after my own interests, can you?
Portfelik. Już mamy sporo kaski nawet.
Now I know Fitzroy has come calling.
Czekajcie. O dobra, już. Już jestem gotowy do gry.
But I think you'll find your business with her has come to an end. <laughs> Lions walk with lions, DeWitt, not hyenas.
Automatyczny zapis. Kurde, tutaj klik. Kurde, czuję się jak w Dead Space'ie. Nic tu nie widać. Ej, no fuck. Strzałka nam może pokaże. Ha, bo to jest guzik. Jebut w guziczek! Co? Aha, muszę zbadać ciało.
Too late. God damn it.
Think. This is what he meant.
Kurde, to jest Fink.
Now we need to find someone else to make those guns.
Kto mu to zrobił?
No.
Dead is dead, Elizabeth.
Dead is dead.
What? How the hell did...
I see head.
Wiedziałem, że oni są jacyś kurwa nienormalni.
See tails.
It's all a matter of perspective.
Coś kurwa knuli.
Why are you following us? Who sent you? Comstock? What do you want?
What do you see here, from this angle?
Dead.
Listen.
And that angle?
Alive.
Booker. Chen Lin.
Co ja mam do nich podejść?
This is becoming rather awkward. This one needs a bit of a nudge.
The body's gone.
It was never here.
It's another Columbia.
A different Columbia.
The same coin.
A different perspective.
Heads.
Tails.
Dead.
Alive.
We have to go through to this other Columbia, but how?
Co ja mam tutaj zrobić?
It's like riding a bicycle.
One never really forgets.
One just needs the courage to climb aboard.
If we go into this tear,
Czyli zniknęliśmy ich?
bring us back. Are you sure you're ready?
Otwieramy wyrwę.
Okay, open it.
Look, there's no blood.
And no body.
It's another world, Booker. Another Columbia.
Something tells me one dead gunsmith ain't the only thing that's changed.
Podnosimy ten karabin. Wow, i teraz cofnęliśmy się chyba do przeszłości. I Fink jeszcze żyje, możemy go uratować.
Tutaj wcześniej nikogo nie było. Jakieś tabele. No tu nic nie ma też. Wytrych podniesiemy.
Daisy Fitzroy.
To wszystko jest w ogóle z innej perspektywy pokazane teraz.
Come on, you piece of bullshit. Tell me about Daisy. Cut him loose. What? Scofield says cut him loose.
I don't understand how Chen Lin is alive now.
We're in a world where he was never murdered. Somewhere we'll find out why, I suppose.
I don't suspect you can change something like that and have everything else remain the same.
Tu coś jest? Amunicja. Nie no, to spluwka. Co to?
These men.
I killed them. They were dead.
No.
Not in this world. Look at their noses. They're all bleeding.
Już krwawią z innych dziur teraz. A można ich przeszukać? Można? Nie, już ich przeszukałem w tamtym świecie. To jest świat
What was wrong with them?
They remembered.
równoległy. Już obczajam, Elizabeth,
Remembered what?
Being dead.
o co chodzi.
What is going on here, Sandsmark?
Ej, no fuck, co się tutaj dzieje?
Head of security.
Fabuła jest trochę nie do ogarnięcia, ale...
Great.
Ciężka fabuła, muszę przyznać.
You got no backbone.
Gdzie oni są? A tutaj!
Give me something.
Fuck, ja go nie widziałem.
That man we just fought. In the other world, he was the one who was strung up on the wall.
Dobra, opróżnijmy ich.
In the other world? This whole business makes my head hurt.
Ja wtedy zostawiłem tutaj tą broń, jak brałem korbacza. Nieźle. Którędy ta droga? No tędy. Tak, nie, nie ten przycisk. Ten, o. Zawsze mi się myli MSN tutaj.
Tędy droga. Tak. W tym automacie możemy kupić zwiększenie karabin maszynowy. Wrażenia większe. Zwiększenie magazynka to brak jest. Dobra. Wystarczy tego.
Found some money. Take this.
Dzięki za kaskę, Elizabeth.
Got it.
Kurde, my się teraz cofamy. Opuszczamy ten obszar. Teraz oczywiście monotonnie długi, długo wczytujący się ekran ładowania. O, jest nareszcie!
I wasn't born deaf. <laughs> I hear what it is people are saying. Why is it, Mr. Fink, that we have to work 16 hours a day? <laughs> Now, let's be clear. I would like nothing more than to shorten the workday. But the fact is,
Dobra, amunicja, dzięki.
That'll do!
morality. You see, my friend, the idle hand is the tool of the devil. Take industry from a man's hand, what goes in its place? Whiskey, women, and dice. And I, for one, will not have that in our friendly little town.
We need more time.
No, sir. I will not.
I have salts!
Sole! Musimy coś zmienić. Na co? Diabelski pocałunek.
That's all I have right now.
Dobra. Fuck, nie mam już soli. Bo nie mogę trafić.
Take this ammo. Here you go.
Much obliged.
Mamo jest. Wow! Ilu ich tu jest? Oni mają wszyscy te tarczownice. Dobra, już po jednym. Hejcie.
So,
Dzięki! Nie widziałeś mnie? Weźmiemy chyba to.
Now, some folks just aren't satisfied with their place here at Fink Industries. But I tell you, there's a purpose for all living things.
Fuck!
Would the pharaohs of Egypt have been able to stand at the top of their pyramids if they Would the captains of industry have been able to ride the rails, have the Chinamen laid the track for them?
Fuck, już nie ma amunicji.
So I say, shut up! History!
A!
still looking.
Like you.
Już? Fuck, życia mało.
Medicine.
Dobra, dzięki Elizabeth za zdrowie.
I'll keep my eyes open for more.
Już? Jeszcze nie? Tam. W tym też nie ma.
Okay. You need this.
Wow, jaka jazda. Jeszcze ty. Już po was.
Booker. Look.
Jest!
Looks like Fink isn't giving you the job.
Ostro było, muszę przyznać. Ale Elizabeth nam nie dała zginąć.
That way, now!
Sure thing.
Stawy medyczne są. Ciało przeszukane. Hot dog. Gdzie to?
Need this?
No, już po naszej machinie. Wszystko jest, sole są. My tu tą karczownicę ulepszyć nie możemy, bo po co?
I found some money. Want it?
Do tej broni też amunicji zero.
Thanks.
Lecimy do tego Chena Lee teraz. On w tej przeszłości jest. Warsztat rusznikarza. I po raz drugi... O, dobra. Jak się szybko załadowało. Nie przypuszczałem, że tak szybko się załaduje.
Do you hear anything?
Huh?
No machines. No tools.
Let's go find that gunsmith.
Booker, look.
Maybe he's upstairs now.
The shrine. It's a figure of Comstock now.
Coś ty?
Mr. Lin? Chen Lin? Excuse me, Chen Lin?
Who are you? You speak up. Speak up! Can't hear you over all these machines. Very loud.
I'm Booker DeWitt.
Stand back. These machines very dangerous. Wait downstairs with Mrs. Lin.
Daisy Fitzroy sent us. We need to talk to you about getting some weapons.
Machines very dangerous. No place for stupid people. Want to lose pretty head?
Mr. Lin, what is wrong with him?
Downstairs.
Remember him dead in that cell? Maybe in some way he remembers that too.
Uuu. Ciężko.
How would you reconcile that?
I don't know.
Z takimi się nie dogadasz. Co teraz? Co teraz? Walnąć ci z końskiego galopu.
Heal my husband. Calm his troubled thoughts.
Rozmawiamy z panią Lin.
Excuse me, ma'am. I'm looking for Mrs. Lin.
I'm Mrs. Lin.
No, I mean a little Chinese lady. She was...
Booker, this is Mrs. Lin.
They took Chen's tools. What's he got without his tools?
Well, your husband is a bit out of sorts.
If he could work again, maybe. If he could work, he'd...
Mrs. Lin, can you tell me who took your husband's tools?
Goddamn police. They took them and locked them up. In the impound in Shantytown.
Would having his tools back fix his mind?
Who cares? We're not getting any guns if Chen Lin doesn't have his tools.
Lecimy.
Let's head to Shantytown.
Do magazynu policyjnego. <clears throat> Teraz szybki ekran ładowania. Nie wiem, jak to tak szybko się ładuje, ale się ładuje. Albo i długi. Ten ostatni był krótki, nie wiem dlaczego. Ale ten się zapowiada na taki średnio długi, chociaż będzie pewnie długi, więc poczekamy sobie. O, jest, dobra już.
Did you notice? Lynn had a bloody nose.
Strike, they say.
Gdzie to jest?
Stop.
This tear.
Throw down the tools, they say.
I'm not so sure it was a good idea.
The moment you do, you will see what those hyenas are made of.
Się boję, bo nie wiem, z której to strony.
I ask you, where are they going to be when it's cold outside and your boys got the mumps and you've got nothing on your table but regret? Don't you see what the Molotov and I are selling?
Staj.
They're selling dreams. And dreams, my friends, they don't come cheap.
Find something soon.
Łapcie to. Uciekaj. Tak od tyłu walą.
Take this!
Dobra, dzięki.
Nice.
You don't look so good. I'll try to keep you stocked.
Kurde. No i jeszcze ja bym chciał, no właśnie tak pomyślałem i chciałbym, żebyście napisali w komentarzach, czy nadal ja mam nagrywać tego BioShocka, bo ja go nagrywam, no nie z przyjemności, bo ja mam straszny lag, jak go nagrywam. I napiszcie mi w komentarzach, czy mam go jeszcze nagrywać, czy sobie przejść tam, no, tak, no poza nagrywaniem, co nie? Bo to myślę, że to będzie lepsze, no bo to nie ma sensu.
Ammo! Take this!
Jak mi ścina, mi się niekomfortowo gra, wam się może niekomfortowo oglądać, jak też ścina, pewnie.
Sorry, that's all I've got.
No i napiszcie mi w komentarzach, bardzo bym o to prosił. Bo nie ma sensu kontynuować czegoś, co mnie sprawia przyjemności, co nie? No po co mam grać, jak mam dropy i wszystko ścina? Wtedy wam się też to źle ogląda. Bo ja wtedy nie czuję tak tej gry. Mówię, tak jak mówiłem 5 minut wcześniej, cały czas czekam na tego nowego kompa.
Minecraft jeszcze dobrze chodzi. Już 72 widzów. Więc będę zaczynał co ja będę zaczynał? No właśnie, zacznę serię z The Walking Dead z kamerką. Myślę, że to będzie dobry pomysł. Na 100 widzów oczywiście konkursik. Ale to jeszcze kawałeczek do tych 100 widzów. Jakie tu mam niby przejść, co? A, dźwignia, dźwignia. Więc nie wiem, być może to jest ostatni odcinek, nie wiem jeszcze do
If you want to ask me, ask
What?
końca.
My finger.
Sorry, I didn't.
It's all right. It's as much a mystery to me as anyone else.
Przykładowo teraz jadą te wagony i one mi ścinają podczas właśnie tej jazdy.
Maybe Songbird knows, but he's not talking.
I'm sorry.
What for? I get to wear this stylish thimble to cover up my hideous deformity. I hear they're all the rage in Paris.
Osłonka. Jak się zlagował?
I'm looking!
Jebut! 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 Ale tu gorąco i po co weszłeś, jak ja nagrywam?
Take this! That's it.
Dobra. Mama mi musiała wparować na odcinku.
Światło palisz?
No, światło się pali, tak. Pali się ostro. Kurde, ja jeszcze zaraz dednę. Jest, super, tak. No, zaczynam od tego, gdzie skończyliśmy. Wow. Ten koleś jest mocny. Nie mam amunicji do tamtej... A nie mam.
I've got ammo!
Dobra, jest.
Don't make me hurt you.
Dobra, nawalaj.
Do it. Now!
There!
Ja chcę na automat z pistoletem. A.
Dobra, już pani. No myślę, że na tym skończymy odcinek. No nie mówię, to być może jest ostatni odcinek. No więc jeśli odcinek wam się spodobał i chcecie mnie trochę odciążyć i tam... No napiszcie ogólnie, czy chcecie, żebym tu dalej nagrywał, czy nie, czy mam się dalej męczyć. No więc jeśli odcinek wam się spodobał, to komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę. Siema, na razie i cześć!